Witajcie w kolejnym odcinku Sobótka miasto pod Ślężą. Czym żyje to miasto, co tutaj się dzieje i jak w taki dzień, w którym nie ma słońca, no jest nieciekawie, zimno i wieje wiatr. Co dzisiaj przygotowało nam to miasto i jak możemy tutaj spędzić znakomicie sobotę. Zapraszam do dzisiejszego odcinka.
3 godziny 13 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
Górski Zimowy Maraton Ślężański w dwóch dystansach, półmaratonu i pełnego maratonu. Start i meta niezmiennie na schronisku dolnym, gdzie mamy park linowy i znakomite lokalne piwo. Schronisko dolne pod Wieżycą.
Dawaj, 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 dobrze idzie. Witamy serdecznie, tutaj zawrotka na punkt. Kilometrów, wielkie brawa, moi drodzy. Brawo, piona.
Sąsiad! A, dziela. Jak wrażenia?
Wielkie brawa. Wielkie brawa. I numer 379, numer 411. Zawodników dystansu 24 km, wielkie brawa, moi drodzy.
I dobiega końca dzisiejsza impreza. Ale to nie koniec. Tak naprawdę tą imprezą rozpoczyna się cały cykl imprez biegowych w Sobótce. Ale nie tylko biegami Sobótka żyje.
Wkrótce kolejne. Będę chciał Was informować na bieżąco, czym żyje Sobótka, jak to wygląda i zapraszam oczywiście do brania udziału. Dzisiaj wzięło w niej udział około 700 biegaczy. Docenili walory tego miejsca. Rośnie dzięki takim ludziom i imprezom. Cieszę się, że jestem małym elementem tych wielkich wydarzeń. Do zobaczenia w kolejnym filmie.